Dwa zwycięstwa drużyny zielonogórskiej w roku 90. 50-40 w meczu na inaugurację sezonu, kiedy po raz pierwszy po rocznej przerwie w Polonii wystąpili bracia Gollobowie. 50-40 tylko. W rewanżu wysoka porażka 33-57. W roku 91 po porażce w Zielonej Górze 37-53 Polonia rozgromiła Morawskiego 62-28. W roku 92 dwa zwycięstwa Polonii w meczach na styk 46-44 i 48-42. W tym sezonie sensacyjna porażka Polonii, kiedy to jeszcze nasza drużyna miała ogromne szanse na mistrza. Była zdecydowanym faworytem 35-55 w Zielonej Górze. I dzisiejszy mecz drużyna Morawskiego występuje osłabiona brakiem zawodników takich jak Maciej Jaworek, który odniósł kontuzję już na początku sezonu, Tomasz Kruk, który 2 dni temu potłukł się dotkliwie na meczu z Rybnickim Rowem i junior Piotr Kuźniak. A więc mecz najprawdopodobniej nie będzie należał do zaciętych, ale zawodnicy obu drużyn postarają się zapewne stworzyć dobre widowisko. Czy obecne problemy w drużyny Morawskiego spowodowane są tylko kłopotami kadrowymi? Nie od dzisiaj mówi się przecież o kłopotach finansowych pana Morawskiego.
Trzeba rozdzielić dwie sprawy. Kłopoty finansowe pana Morawskiego i kłopoty finansowe klubu. Pan Morawski ma swoje kłopoty z firmą, a wiadomo, że w każdym klubie, który jest sponsorowany w taki czy inny sposób, również są problemy. Nie sądzę, żeby w klubach w Polsce każdy klub żył w sielance przepychu pieniędzy, finansów i dobrobytu.
W ostatnim numerze tygodnika żużlowego napisano, że tor w Zielonej Górze ma zostać przebudowany, a do klubu ma powrócić Jan Krzystyniak. Co pan o tym wie?
Są przeprowadzone takie rozmowy, natomiast co do przebudowy toru będzie to uzależnione od faktycznej kondycji finansowej pana Morawskiego jako właściciela toru żużlowego stadionu przy ulicy Wrocławskiej.
Jak pan myśli, jaki będzie wynik dzisiejszego meczu?
No, przyjechaliśmy osłabieni, nie mam w składzie Jaworka, przyjechałem w siedmioosobowym składzie. Naszpikowane to jest rezerwami juniorów. Nie przyjechał również podstawowy junior Tomek Rup na ostatnim meczu przedwczoraj z Rowem Rybnik. Jest potłuczony i jadę w przypadku juniorów bardzo głębokimi rezerwami, a stały skład jak Dudek, jak Szymkowiak i Huszcza sądzę, że pokaże bardzo dobrą jazdę.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Z numerem pierwszym Sławomir Dudek. Numer 2 debiutant, 17-letni Andrzej Szczotarski. Z numerem trzecim Jarosław Szymkowiak. 4 Piotr Protasiewicz. 5 Andrzej Huszcza. 6 Mariusz Szańczuk. I 7 17-latek Tomasz Luzarowski, a nie jak powiedział speaker Lazurowicz.
Tomasz Luzarowski. Polonia Bydgoszcz, numer 9 Sam Ermolenko, 10 Tomasz Kamiński, 11 Jacek Gollob, 12 Eugeniusz Skupień, 13 Tomasz Gollob, 14 Maciej Głód, 15 Marek Kępa i 16 Waldemar Cieślewicz.
Numerem 11 pojedzie Jacek Gollob. Jego partnerem
W wyścigu drugim od wewnętrznej tor pierwszy kask czerwony numer 11 Jacek Gollob, tor drugi kask żółty numer 3 Jarosław Szymkowiak, tor trzeci numer 12 kask niebieski Eugeniusz Skupień i tor czwarty numer 4 kask biały Piotr Protasiewicz, jeden z najlepszych polskich juniorów. Po pierwszym wyścigu Polonia prowadzi 4-2.
Przypominam, od wewnętrznej w kasku czerwonym Jacek Gollob, w kasku żółtym Jarosław Szymkowiak, niebieskim Eugeniusz Skupień i w białym Piotr Protasiewicz.
I start, bardzo ładnie wyrywa Jacek Gollob. I on też prowadzi, ale Piotr Protasiewicz atakuje po zewnętrznej, wychodzi na prowadzenie, ale Jacek Gollob kontruje. I po zewnętrznej ścina, wyprzedzając młodzieżowca Morawskiego. Atakuje Eugeniusz Skupień z trzeciej pozycji, wychodzi na drugą. 5-1 prowadzą poloniści. Wspaniały start Protasiewicza, na nic się nie zdał. Bydgoszczanie zaatakowali i wychodzą na prowadzenie. Daleko z tyłu Jarosław Szymkowiak, który w tym sezonie prezentuje beznadziejną dyspozycję. Jedyny mecz, w którym pokazał się z dobrej strony, to ten, w którym Morawski pokonał Polonię, wówczas jeszcze tylko Polonię, 55-35. Zdobył wówczas 12 punktów, a teraz tak jak w reszcie sezonu, słabo, czwarta lokata. Prowadzi Jacek Gollob, drugi Eugeniusz Skupień, trzecia pozycja Piotr Protasiewicz i dopiero czwarty Jarosław Szymkowiak, przypomnijmy, wicemistrz Polski z ubiegłego roku. Kończy Jacek Gollob, Eugeniusz Skupień, Piotr Protasiewicz, Jarosław Szymkowiak. 5-1 i 9-3 po dwóch wyścigach. Rozpoczyna się już wyścig siódmy. Z toru pierwszego Tomasz Gollob w kasku czerwonym numer 13, z toru drugiego Sławomir Dudek, kask żółty numer 1, tor trzeci Maciej Głód, kask niebieski numer 14 i czwarty tor Andrzej Szczotarski numer 2. Bardzo ładnie tym razem startuje Maciej Głód, ale czy nie popełni błędu? Wychodzi na drugą pozycję, czeka na niego Tomasz Gollob. I czy Maciej Głód, czy Sławomir Dudek? Jednak Dudek po zewnętrznej, Maciej po małej atakuje i czyżby wychodzi na drugą pozycję Maciej Głód. Tomasz Gollob asekuruje swojego młodszego kolegę. Wspaniała jazda tego młodego chłopaka.
Sławomir Dudek nie rezygnuje, Tomek Gollob wysuwa się teraz trochę do przodu, ale nadal czeka na Maćka. 5-1 prowadzą poloniści, szał na trybunach. 5-1. Może wreszcie obudził się Maciej Głód. W tym zawodniku drzemie przecież ogromny talent, niewykorzystany już od 3 lat. Prowadzą nadal poloniści 5-1, Sławomir Dudek nie rezygnuje, ale zwiększa się odległość. Zwiększa się na tym łuku. To jest już jakieś 10 metrów. I czyżby 5-1? Aż się nie chce wierzyć. 5-1! Tomasz Gollob, Maciej Głód, Sławomir Dudek i Andrzej Szczotarski po wspaniałej, wspaniałej jeździe bydgoskiej pary. 5-1 i 32-10 po 7 wyścigach. W kasku niebieskim z numerem 15 Marek Kępa, to wyścig 10. W kasku białym numer 4 Piotr Protasiewicz, kask czerwony numer 13 Tomasz Gollob i kask żółty numer 1 Sławomir Dudek, a zwycięzca dziewiątego wyścigu Eugeniusz Skupień uzyskał czas 64 sekundy 44 setne. Jak zwykle dobrze startuje Tomasz Gollob, drugi jedzie Marek Kępa, ale wyprzedza go Piotr Protasiewicz. Wydaje mi się, że zmiana Tomasza Kamińskiego na Marka Kępę nie była zbyt zasadna, albowiem bydgoski młodzieżowiec spisywał się dzisiaj naprawdę dobrze i Piotra Protasiewicza już zdążył pokonać. Natomiast Marek Kępa jedzie trzeci. Wydaje mi się, że w takich meczach jak dzisiejszy powinni jeździć bydgoscy młodzieżowcy, ponieważ kiedyś muszą oni uczyć się wygrywać. A Marek Kępa w tej chwili spada na czwartą pozycję. I to jest chyba kara za wprowadzanie tego zawodnika zamiast młodzieżowca. Daleko z przodu Tomasz Gollob, a Marek Kępa jedzie czwarty. Próbuje teraz atakować Sławomira Dudka, ale nie udaje mu się to. Zepchnięty pod bandę, traci dystans. Naprawdę wydaje mi się, że ta zmiana nie była potrzebna. Tomek Kamiński dzisiaj naprawdę nie miał złego dnia. I miejmy nadzieję, że wystartuje w swoim ostatnim wyścigu. Tomasz Gollob, Piotr Protasiewicz, Sławomir Dudek i bardzo słabo Marek Kępa. Pierwszy remis w tym meczu i 44-16 prowadzi Polonia Jutrzenka z Morawskim Zielona Góra. W biegu 12 zmiana za Andrzeja Szczotarskiego wystartuje Sławomir Dudek i jak mówi tu nam kolega z Zielonogórskiej Telewizji Przewodowej, Sławomir Dudek otrzymuje w prezencie kolację od trenera zespołu morawskiego. Ponieważ powiedział on przed meczem, że kto wystartuje w tym meczu 6 razy, ten otrzyma od niego posiłek. I wracamy już do wyścigu. W kasku niebieskim z numerem 14 Maciej Głód, w kasku białym z numerem 1 Sławomir Dudek, w kasku czerwonym z numerem 11 Jacek Gollob i w kasku żółtym z numerem 5 Andrzej Huszcza, a więc dwaj najlepsi zielonogórzanie, starszy z braci Gollobów i utalentowany młodzieżowiec Maciej Głód, który dziś spisuje się naprawdę bardzo dobrze.
Miejmy nadzieję, że to zdanie będę mógł podtrzymywać po zakończeniu 12 wyścigu. Przygotowania do startu trwają. I za chwilę taśma w górze. Bardzo dobrze wystartował tym razem Sławomir Dudek, ale na prowadzeniu znajduje się Maciej Głód. Wyprzedzony teraz przez Sławomira Dudka. Andrzej Huszcza jedzie czwarty. Wyprzedza teraz po zewnętrznej Macieja Głoda, który przewraca się tam. Bardzo groźnie to wygląda. Jacek Gollob wychodzi w tym momencie na prowadzenie, atakując po wewnętrznej Sławomira Dudka. Miejmy nadzieję, że nic nie stało się młodemu bydgoszczaninowi. Ale szkoda, że upadł, gdyż walczył naprawdę dobrze. Sławomir Dudek prowadzi teraz. Tuż za nim Jacek Gollob atakujący ze wszystkich stron. Natomiast jego atakuje Andrzej Huszcza. Bardzo dobry wyścig, emocjonujący. Sławomir Dudek powiększa przewagę. Drugi jedzie Jacek Gollob, trzeci Andrzej Huszcza. Maciej Głód w tej chwili już poza torem. Grzebie coś przy motocyklu. Prawdopodobnie to coś z maszyną było i wychodzi na prowadzenie Jacek Gollob. Ale Sławomir Dudek wykorzystuje kolejny błąd bydgoszczanina. Jeszcze raz atakuje Jacek i tym razem wygrywa! Wygrywa Jacek Gollob! Drugi Sławomir Dudek, trzeci Andrzej Huszcza i z powodu upadku wyścigu nie kończy Maciej Głód. Wspaniała walka pomiędzy Jackiem Gollobem, Sławomirem Dudkiem i Andrzejem Huszczą. Chyba nikt nie oczekiwał, że aż tak walczyć będą zawodnicy w tym wyścigu. 3-3 i 52 do 20 po 12 biegach prowadzą bydgoszczanie. A w biegu 15 rozegranym już przy Szarówce wystąpią dwaj zawodnicy Morawskiego Zielona Góra. Andrzej Huszcza jako lider pary i drużyna Morawskiego stara się walczyć do końca. Piotr Protasiewicz zastąpi Andrzeja Szczotarskiego w ramach rezerwy taktycznej. I wystartują z pierwszego toru w kasku białym z numerem 4, z toru drugiego w kasku niebieskim z numerem 12 Eugeniusz Skupień i z toru trzeciego w kasku żółtym Andrzej Huszcza z numerem 5, z toru czwartego mistrz świata w kasku czerwonym z numerem 9 Sam Ermolenko. Zawodnicy, którzy ukończyli już wyścigi. Sławomir Dudek zdobył 6 punktów w 6 biegach. Andrzej Szczotarski 0 w 3, Jarosław Szymkowiak 3 w 5, Mariusz Szańczuk 0 w 4. Bydgoskiej Polonii Tomasz Kamiński 3 punkty w 3 biegach. Jacek Gollob 13 w 5, ale z dwoma bonusami, a więc komplet. Tomasz Gollob komplet punktów 15. Maciej Głód 3 punkty plus 1 w 3 wyścigach. Marek Kępa podobnie 3 punkty plus 1 w 3 biegach i Waldemar Cieślewicz w słabym stylu 1 punkt w jednym biegu.
Po 14 biegach 60-24 prowadzą gospodarze w tym naprawdę jednostronnym pojedynku. Miejmy nadzieję, że ostatni bieg, w którym startują najlepsi zawodnicy Morawskiego i najlepsza para bydgoska, przyniesie chociaż odrobinę emocji. Bardzo dobrze prowadzi dzisiejszy mecz sędzia pan Józef Musiał. Ze względu na przesunięcie czasu musiały one odbyć się naprawdę szybko, a i tak w tej chwili jest już szarawo. Dobrze, że zawody te prowadzone są tak szybko, inaczej mogły być problemy z ostatnimi biegami. Mogłoby dojść do takiej sytuacji jak w Machowej, kiedy ta ostatnia seria startów turnieju Srebrny Kask nie została rozegrana. I już za chwilę start. Bardzo dobrze Piotr Protasiewicz. Ciasno w pierwszym łuku, bardzo ciasno zostaje Eugeniusz Skupień i wychodzi na prowadzenie sam Ermolenko. Teraz Eugeniusz Skupień przechodzi na trzecią lokatę po szerokiej, próbuje zaatakować Andrzeja Huszczę i udaje mu się to we wspaniałym stylu. Ten ambitny zawodnik wychodzi na drugą pozycję. 5-1 dla Bydgoszczan. A więc emocje były, ale chyba już się niestety zakończyły. Daleko już z przodu sam Ermolenko, za nim Eugeniusz Skupień. Powiększa dystans do Andrzeja Huszczy i na czwartej pozycji Piotr Protasiewicz. Walka była więc na pierwszym i drugim łuku, a później już niestety, niestety znów sznureczek. Może namiastkę walki mają teraz pomiędzy zawodnikami zielonogórskimi. Piotr Protasiewicz za wszelką cenę próbuje przejść na trzecią pozycję przed Andrzeja Huszczę. Może mu się to uda. Ale to już koniec tego biegu. 65-25 zwyciężają Bydgoszczanie. Sam Ermolenko, Eugeniusz Skupień, Andrzej Huszcza i Piotr Protasiewicz. 5-1, 65-25. Komplet punktów wywalcza sam Ermolenko z bonusami 12 plus 3. Eugeniusz Skupień,
Skupień,
Piotr Protasiewicz 6 w 6 biegach i Andrzej Huszcza 9.
Protasiewicz. 5-1 dla Bydgoszczan i
I runda honorowa po raz drugi. Ci dwaj zawodnicy we wspaniałym stylu mijają linię mety na jednym kole.
5 do 20.
40 punktów dla Bydgoszczan. Kto się tego spodziewał przed sezonem, że ten mecz będzie aż tak mało wyrównany?
Skupień, a w bramie parkingu ukazują się pozostali.
A więc bydgoska drużyna ma jeszcze duże szanse na zdobycie tytułu wicemistrza Polski. I teraz drużyna bydgoskiej Polonii Jutrzenki żegna się ze swoimi wiernymi kibicami.
Molenko 65 sekund,
A w ostatnim wyścigu Sam Ermolenko uzyskał czas 65 sekund 66 setnych. 65 do 25 dla bydgoskiej Polonii Jutrzenki. I zawodnicy żegnają się teraz z Państwem. Linię mety przejeżdża w tej chwili Jacek Gollob ze swoim mechanikiem. Na jednym kole mija Maciej Głód. Sam Ermolenko i Tomasz Gollob również na jednym kole. Wspaniale jeździli dzisiaj nasi zawodnicy, ale wydaje mi się, że gdyby przeciwnik był silniejszy, wynik byłby na pewno niższy. Eugeniusz Skupień wiezie Marka Kępę. I kolejna runda bydgoskich zawodników. Maciej Głód znów na jednym kole. Jacek Gollob, Sam Ermolenko i mistrz Polski Tomasz Gollob. Czyżby znów zamierzał próbować jazdę na łuku na jednym kole? Tak jest! I tym razem bez upadku, we wspaniałym stylu przejechał cały łuk na jednym kole. Brawa dla mistrza Polski! Dziękujemy serdecznie bydgoskiej drużynie za wspaniałe widowisko. Ze stadionu Polonii Jutrzenki żegna się z Państwem Włodzimierz Nowajczyk. Pan Stanisław Łebkowski, jeden ze sponsorów drużyny zielonogórskiej. Po meczu doszło tutaj do nieprzyjemnej scysji z porządkowymi.
Proszę pana, wjechaliśmy, jak pan widzi, tutaj na parking samochodem. Władowali się. Oczywiście grzecznie nas wprowadzono na trybunę tutaj obok, gdzie różni goście są, przez parking. Przy wyjściu nie chciano nas wypuścić. Wiadomo, że zawodnicy chcą się rozebrać, chcą maszyny pochować, z powrotem włożyć. Chciałem wyjść, to absolutnie, no, kilku, konkretnie mówię, może to jest niegrzecznie z mojej strony, ale kilku osiłków takich się stawiło, że nie wpuszczą. Mówią, że przez dziurę mam wychodzić, którą tam dzieciaki wchodzą. Uważam, że to jest nie w porządku. Dopiero po wielu interwencjach, między innymi później znanego naszego sędziego tutaj z Bydgoszczy, pana Głoda, dopiero wpuszczono. Ale to, co się dzieje, to jeżdżę, proszę pana, nie tylko tutaj, po całym świecie jeździłem, w różnych byłem i jeszcze taką rzeczą, którą się nie spotkałem. Bardzo żałuję i uważam, że już do Bydgoszczy więcej nigdy nie przyjadę. A nie wiem, co się spotka, jeżeli powiem w Zielonej Górze. To nie jest zastraszenie, nie jest w rewanżu, ale w Zielonej Górze uważam, że też tak będą oschle przyjęci.
W dzisiejszym meczu już chyba jak zwykle był pan najlepszym zawodnikiem zielonogórskiej drużyny, ale zauważyłem, że chociaż jest w tej chwili Piotr Protasiewicz, zbyt wielu utalentowanych juniorów drużyna Morawskiego nie ma.
No, znaczy się, no w tym roku mieliśmy takie nieszczęśliwe wypadki, no był też bardzo dobry junior Pawlak, no tak się skończyło, jak wiecie. No Piotr Protasiewicz jest to na pewno talent bardzo duży i będzie dobrze jeździł. Dzisiaj to też pokazał.
Nie chciałem już wspominać Artura Pawlaka, ale jeszcze dłużej od niego jeździ Mariusz Szańczuk, a jakoś nie pokazuje się z dobrej strony.
No, Są i tacy zawodnicy, i tacy. No, Protasiewicz jest talentem i już właśnie to w pierwszym roku dużo pokazał i na pewno będzie zawodnikiem wysokiej klasy.
A jak widzi pan drużynę zielonogórską w przyszłym sezonie? Czy ktoś ma przyjść? Mówiło się o przyjściu Jana Krzystyniaka, o przebudowie toru?
Też coś takiego słyszałem, ale co do czego dojdzie, to jeszcze nie wiadomo. Na razie to są takie pogłoski od ludzi.
Dziękuję bardzo i życzę takiej dobrej formy jak w tym sezonie.
No dziękuję, będę się starał.
Panie Tomku, czy nie czuje się pan przemęczony kończącym się sezonem?
No może troszkę, już siły mi zbyt wiele nie zostało. Nadchodzi groźna zima, którą niestety <laughs> będziemy musieli wszyscy równo przepracować na przyszły sezon. Być może jeszcze w tym roku pojadę do Australii. Aktualnie szukam sponsorów na pokrycie kosztów przelotowych. No, jak będzie, zobaczymy. Może i na całe szczęście, że sezon się kończy. My jako zawodnicy jesteśmy przesyceni jazdą, natomiast może kibice są już, no, że tak powiem, znudzeni naszą jazdą.
Nie no, sądzę, że pana jazdą żaden kibic nie będzie znudzony.
No, myślę, że tak długo jak będę jeździć na stadion Polonii, kibice będą przychodzić.
Zauważyłem, że dzisiaj zaprezentował pan nową sztuczkę.
No, myślę, że zgadzam się z panem, że to jest nowa sztuczka. Nikt z zawodników jeszcze nie próbował jeździć na jednym kole po wirażu.
Powiem więcej, próbowali, ale im się to nie udawało.
Łatwiej się jeździ. No ja będę próbować i zapewniam, że uda mi się perfekcyjnie to opanować. To był mój może dzisiaj dziesiąty raz spróbowania na jednym kole w łuku. Nie miałem za dużo czasu, żeby trenować i to, co się stało bodajże w 13 biegu, gdzie no, niezdarnie upadłem.
No ale to nawet mistrzom się zdarza.
No oczywiście i nawet nie jestem z tego powodu załamany, dlatego że cały czas, całe życie się uczymy i nigdy nie można powiedzieć, że już coś potrafię perfekt.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Eugeniuszu, gratuluję dzisiejszego występu i chciałbym zapytać o problemy z motocyklami, o których rozmawialiśmy już w Gorzowie. Czy sytuacja już jest w porządku?
Myślę, że tak. Znaczy odstawiłem silniki Godena. No, w tej chwili jeżdżę na Jawie i dobrze mi się jeździ. No, myślę, że tak by, żeby było tak dalej, jak jest w tej chwili, nie?
A więc Jawa lepsza od Godena?
Znaczy, przyznam się, że mi się lepiej jeździ na Godenie, tylko ostatnio coś tam mam problemy z głowicą i przesiadłem się na Jawę. No myślę, że będzie wszystko w porządku. Już na pewno już nie siądę na Godena. No, tylko muszę zdecydować się na drugi rok, czy będę jeździł na Jawie, czy na GM-ie. A to przez zimę przemyślę.
A właśnie, mówi pan, że przez zimę przemyśli. Czy w przyszłym roku będzie pan jeździć w bydgoskiej Polonii Jutrzence?
Nie odpowiem na to pytanie, ale myślę, że raczej tak.
No cóż, dziękuję bardzo.
Spotkali się na torze Gwardii na turnieju o Puchar.